Witam wszystkich bardzo serdecznie, jak widać po raz kolejny w Warcraft 3 Reforged. Jest bardzo duży problem, żeby jakąkolwiek rozgrywkę zagrać. Czekałem chyba z 10 minut, żeby zagrać. Chciałem nagrać potyczkę 2 na 2, ale okazało się to <laughs> absolutnie niewykonalne. Bardzo wiele mechanik niestety w ogóle nie działa.
Oddam życie za Ner'zhula. Pragnę jedynie służyć. Czego sobie życzysz? Jak każesz.
Zobaczymy tutaj nieumarłymi. W końcu
Mój los został przypieczętowany.
udało mi się zagrać. No i rzeczywiście budynki mają dokładnie tą samą wielkość i nie można rozpoznać, co się w zasadzie buduje.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
To jest bardzo zła wiadomość, szczerze powiedziawszy.
Gdzie mam przelać swą krew?
Niestety.
Potrzeba więcej złota. Zgodnie z twoją wolą.
W tradycyjnym Warcrafcie budynki jednak się różniły do pewnego stopnia w tym pierwszym momencie.
Tak się stanie. Potępieni stają na twoje rozkazy. Jak każesz.
W momencie budowy. Ale ta animacja stawiania chyba jest taka ciut lepsza. Tak więcej etapów ma. Kurde, no akolitów nie będę robić. Mój build jest beznadziejny w tym momencie. Coś tak czuję.
Czego sobie życzysz? Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Powinienem chyba <laughs> zacząć od koszar.
Oddam życie za Ner'zhula.
A tak to problem.
Wybiła godzina plagi.
Dobra, ale na pewno mogę gdzieś tam daleko postawić sklepik.
Zgodnie z twoją wolą.
A i tutaj kogoś wziąć trzeba. Czy nie będzie władca krypty? Normalnie w kampanii to Anubarak teraz nie wiem, jak on się nazywa teraz. Zobaczymy.
Przywoływanie ukończone.
Całe szczęście jego chyba nie ma żeńskiej formy, bo widzę, że rycerza śmierci obecnie tylko żeńska forma jest, a wiem, że będzie też i męska. Co akurat mnie... No, to akurat mnie cieszy.
Pragnę jedynie służyć.
Gdzie tu mamy drewna więcej? Nie wiem, czy z którejkolwiek ze stron mogę powiedzieć, że jest tego drewna jakoś specjalnie więcej. Także chyba się na razie wstrzymam od budowania krypty. Może tutaj szybko strzelę wyższy poziom tego głównego budynku nekropolii do sali ciemności? Chyba?
Przywoływanie ukończone.
Przybywam z głębin.
Nie jestem pewien. Zaraz zrobimy z kolei to tak.
Nie dorówna mej potędze.
Wezmę tego bohatera, wezmę różdżkę nekromancji i pójdę na pierwsze stanowisko. Aczkolwiek może jednak bez...
Nikt nie dorówna mej potędze. Odejdź w zapomnienie.
Dobra, niech tam biją. <laughs> Tutaj oczywiście więcej guli, tym razem może już do ścinania drzew. Tu już główny budynek szybko zaczniemy robić.
Słyszałem zaklęcie przyzwania.
Jak tu idzie? Dawaj mi żuka.
Służę tylko mroźnemu tronowi.
Ile ja ich tam mogę zmieść? I zwłok żuki. Maksymalna liczba żuków 5. No dobra, nie no, robimy, bo...
Nie dorówna mej potędze.
I niech będą szkielety.
Służę tylko mroźnemu tronowi.
I może pójdziemy od razu na
Pożeram żywych i umarłych.
większego tutaj.
Za Azjol-Nerub.
Tutaj. Tu, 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 tu.
Niewątpliwie.
Jak ten wojownik.
Słyszałem zaklęcie przyzwania. Mów.
Ty się wycofuj.
Słyszałem zaklęcie przyzwania.
Ty dawaj więc. O nie, one nie dają?
Czas jest ulotny.
O nie.
Mów.
Nie ma zwłok niestety. Dobra, ty się wycofuj już. Wolę cię jednak nie tracić. Z kolei weźmiemy sobie tutaj jednego jeszcze, a nie mam... O ja pierniczę.
Czego sobie życzysz? Mój los został przypieczętowany.
To zrobimy dwóch.
Służę tylko mroźnemu tronowi. Mów. Czas jest ulotny.
Księga, księga zdrowia.
Pożeram żywych i umarłych.
No niech będzie księga zdrowia. I lecimy tutaj.
Niewątpliwie.
Może go tam nie ma. Dobra, ty gulu chodź. Ty niestety nie pójdziesz, ale trudno.
Gdzie mam przelać swą krew?
Tutaj bym poprosił cmentarz.
Zgodnie z twoją wolą. Tak się stanie.
Aha, okej.
Mój los został przypieczętowany.
Cmentarz.
Jak każesz. Pragnę jedynie służyć.
Ekstra, optymalizacja świetna.
Zgodnie z twoją wolą.
Słyszałem zaklęcie przyzwania.
Z tej strony jest...
Pożeram żywych i umarłych.
Nie wiem, z której strony jest w sumie ten stanowisko.
Przywoływanie ukończone.
Aż się rwę.
Ukończone.
Z tej, dobra.
Niewątpliwie. Służę tylko mroźnemu tronowi.
Co by tu wziąć? Może jednak ten...
Mów.
To... Tego stuna wezmę, co by jednak trochę tutaj...
Służę tylko mroźnemu tronowi.
Trochę jednak tam przeciwników stunować w razie czego. <laughs> Gra orkiem, więc przydałaby mi się nerubiańska wieża. Przydały mi się w sumie też pająki, ale cmentarz dopiero się wznosi.
Nikt nie dorówna mej potędze. Za Azjol-Nerub. Czas jest ulotny.
Czy mogę tutaj te żuki przywoływać?
Słyszałem zaklęcie przyzwania.
Mogę. Dobrze. Czy tamten mi zginął? Chyba tak. Niestety.
Mów.
W klateczce pewnie nic nie ma, ale zawsze fajnie rozwalić.
Pożeram żywych i umarłych.
Animacja nawet spoko.
Za Azjol-Nerub.
Przywoływanie ukończone.
O, przywoływanie zakończone, robimy pająki. I może do pająków pancerz. A że już mam to, to czym prędzej pójdę w rzeźnię.
Oddam życie za Ner'zhula.
Bo też w rzeźnię chciałbym troszkę pójść.
Mój los został przypieczętowany.
Tam drewno zbierają, bardzo dobrze.
Nie dorówna mej potędze. Pożeram żywych i umarłych.
Tutaj czym prędzej robimy szkielety.
Słyszałem zaklęcie przyzwania. Rajd.
Żuki pięknie mi tutaj tankują.
Służę tylko mroźnemu tronowi.
W zasadzie nie potrzebuję niczego do walki.
Za Azjol-Nerub.
Sam mogę tutaj wszystko wyciągnąć.
Pożeram żywych i umarłych.
Dobra, to się robi, to się robi. Zrobię
Pragnę jedynie służyć.
kolejny pancerz. Znaczy kolejne ulepszenie do jednostki.
Jak każesz.
Tu może z jeszcze dwie wieże.
Tak się stanie.
Nikt nie dorówna mej potędze.
Badania zakończone.
Och, cholipcia.
Zajmę się tym.
Uciekamy, uciekamy.
Mów. Aż się rwę. Niewątpliwie.
Tutaj może jakąś tam wieżę.
Służę tylko mroźnemu
Ukończone.
Idą pająki, idą.
tronowi.
Co on tam ma? Trochę berserkerów, trochę...
Nikt nie dorówna mej potędze.
No tak sobie, no bym powiedział, no tak sobie.
Śpiący się obudził.
On tu mnie może będzie gonić aż pod bazę. Tego nie wiem, ale zobaczymy. Może... A, wóz mięsa nie, ale tego mogę.
Przywołaj więcej ziguratów.
Czas jest ulotny.
Czarna cytadela.
Twe życzenie jest dla mnie rozkazem.
Więcej, no więcej zikuratów to się akurat
Zostaliśmy
Nie
zaraz może
zaatakowani.
dorówna mej potędze.
udać.
Ulepszenie gotowe.
Pożeram żywych i umarłych.
Przywoływanie, przywoływanie ukończone.
Mów. Niewątpliwie. Śpiący się nikt nie dorówna mej potędze.
Badania zakończone.
Czas jest ulotny. Odejdź w zapomnienie. Pożeram żywych i umarłych. Nikt nie dorówna mej potędze.
O, uciekamy.
Mów. Rajd. Czas jest ulotny.
Jak dostaję po tyłku.
Nie dorówna mej potędze. Odejdź w zapomnienie. Za Azjol-Nerub. Mów. Zajmę się tym. Niewątpliwie.
Służę tylko mroźnemu tronowi. Aż się rwę.
Kurde. Niszczy mnie tutaj. Strasznie się naekspił na mnie. Co prawda w sumie jakoś bardzo nie ucierpiałem.
Czego sobie życzysz? Mój los został przypieczętowany.
Ale najlepiej to też nie jest.
Zajmę się tym. Służę tylko mroźnemu tronowi. Nikt nie dorówna mej potędze.
Oddam życie za Ner'zhula.
Słyszałem zaklęcie przyzwania. Nie dorówna mej potędze.
Dobra, może go zaskoczę gdzieś. Bo jednak, może poszedł tutaj szybko na kampa, bo jednak coś bym tam jednak zrobił, żeby nie być jakoś masakrycznie w plecy.
Aż się rwę. Się obudził. Pożeram żywych i umarłych.
Na pewno na coś poszedł, tylko nie wiem na co, może na kopalnię.
Niewątpliwie.
Dobra, wracaj do wydobycia.
Czego sobie życzysz?
Tutaj szybko pójdziemy w czarną cytadelę, żeby mieć plugastwa.
Czas jest ulotny.
Nie wiem, jak grać zupełnie na nieumarłego, na orka nieumarłym.
Zajmę się tym.
A i nie mam też many zupełnie.
Się obudzi, mów. Nikt nie dorówna mej potędze. Za Azjol-Nerub.
O tak. O to chodziło.
Zajmę się tym. Służę tylko mroźnemu tronowi.
Badania
Nikt nie dorówna mej potędze. Aż się rwę. Mów.
Bardzo ładnie mu zabiłem kilka jednostek.
Niewątpliwie.
Ty weź manę, poproszę.
Czas jest ulotny.
Tu poproszę portal, poproszę leczenie.
Słyszałem zaklęcie przyzwania.
I może pancerz. I lecimy dalej.
Nikt nie dorówna mej potędze. Pożeram żywych i umarłych. Mów.
Ty leć tam, ty polecisz tam, ty idź do niego.
Słyszałem zaklęcie przyzwania.
I robimy kolejne badanko.
Za Azjol-Nerub.
Troszkę go teraz podniszczyłem.
Aż się rwę.
Nie wiem, czy to mi cokolwiek da, ale może te parę jednostek coś zmienią.
Zajmę się tym. Aż się rwę. Zajmę się tym. Za Azjol-Nerub. Aż się rwę. Pożeram żywych i umarłych. Rajd. Odejdź w zapomnienie. Czas jest ulotny.
Niewątpliwie.
Ho, ho, i po bohaterze. Dziękuję, dziękuję.
Służę tylko mroźnemu tronowi.
Pomnik, leczenie zdecydowanie. Tutaj już chyba nic, ale za to bym poprosił więcej wieżyczek.
Oddam życie za Ner'zhula. Zgodnie z twoją wolą. Tak się stanie.
Czas jest ulotny. Dokonaj wyboru. Mów. Pożeram żywych i umarłych.
Portal, leczenie, zdrowie, lecimy z powrotem.
Służę tylko mroźnemu tronowi. Nikt nie dorówna mej potędze.
O, już mogę robić plugastwa, no to zaczynamy zabawę.
Czas jest ulotny. Nikt nie dorówna mej potędze.
Jak tam koszary? No tu też mógłbym tam jakiegoś pajączka zrobić.
Słyszałem zaklęcie przyzwania. Służę tylko mroźnemu tronowi. Nikt nie dorówna mej potędze.
Przywoływanie ukończone.
Służę tylko mroźnemu tronowi. Aż silne. Mów. Poczuj moc nerubiańskiego jadu. Czas jest ulotny. Zajmę się tym. Nie dorówna mej potędze. Słyszałem zaklęcie przyzwania. Mów. Czas jest ulotny. Mów.
Dobra, zrobimy żuki na poziomie trzecim. Tutaj więcej many bym poprosił.
Służę tylko mroźnemu tronowi. Rajd.
Ten gracz już jest lepszy.
Niewątpliwie. Mów. Pożeram żywych i umarłych.
Ach, kurde, ja drugiego bohatera jeszcze nie zrobiłem. Ała.
Słyszałem zaklęcie przyzwania.
Dobra, wyścinać z powrotem drewno. Dobra, bez przesady, bez dwóch.
Nie dorówna mej potędze.
Tutaj jeszcze więcej tych. Wybiłem mu trochę jednostek. Może jeszcze lepszy pancerz.
Służę tylko mroźnemu tronowi.
A może jednak nie, bo <laughs> jednak bym chyba wolał ten zwój portalu,
Czas jest ulotny.
Potrzeba więcej złota.
który jest z kolei dość drogi.
Służę tylko mroźnemu tronowi.
Dobra, lecimy po raz kolejny.
Niewątpliwie. Czas jest ulotny. Słyszałem zaklęcie przyzwania.
Ty sobie idź. Ty byś mi poszedł może gdzieś, kurde, tutaj.
Nikt nie dorówna mej potędze.
Moja zemsta twoją zemstą.
Czas jest ulotny. Mów.
Ctrl 1, Shift 1.
Służę tylko mroźnemu tronowi.
Ty z tobą i idziemy z kolejny raz na niego.
Za Azjol-Nerub.
I będziemy go tak trochę dręczyć w sumie.
Za króla Lisza!
Czas jest ulotny.
Przed chwilą mu większość armii wybiłem, co może mieć całkiem pozytywny wpływ na rozgrywkę.
Niewątpliwie. Słyszałem zaklęcie przyzwania.
Nie ma tych <laughs> pomników, nie ma. To zrobimy.
Nikt nie dorówna mej potędze. Czas jest ulotny. Zajmę się tym. Odejdź w zapomnienie. Nikt nie dorówna mej potędze. Służę tylko mroźnemu tronowi.
Wedle rozkazu.
Niewątpliwie. Mów.
Nareszcie!
Dokonaj wyboru.
Ktoś mnie wzywał?
Służę tylko mroźnemu tronowi. Zajmę się tym.
O nie, portal, portal, portal.
Niewątpliwie.
Zostaliśmy zaatakowani.
Nikt nie dorówna mej potędze. Pożeram żywych i umarłych.
Dobra, leczonko. Gdyby był mądry, to chyba by mnie teraz zaatakował, bo by mnie zniszczył. Coś tak mam wrażenie.
Słyszałem zaklęcie przyzwania.
This is the worst strategy I ever see. Works? Może najgorsza?
Czas jest ulotny.
Nie wiem, kurde, o co mu chodzi w zasadzie.
Słyszałem zaklęcie przyzwania.
Za króla Lisza!
Czas jest ulotny. Służę tylko mroźnemu tronowi.
<sighs> On już wiedział, że go czeka porażka. No cóż, trudno.
Rwać i rąbać.
Fajnie zrobiono te głosy. Kurde, mam wrażenie, że mój komentarz był taki gorszy, bo ten gracz był lepszy. Lepszy od poprzedniego. Od poprzednich.
Służę tylko mroźnemu tronowi.
I naprawdę musiałem
Zostaliśmy zaatakowani.
Słyszałem zaklęcie przyzwania.
coś niecoś pokazać umiejętności, żeby go pokonać. Jak ty tam w ogóle wyglądałeś?
No i jednostek miałeś w sumie bardzo mało. Starałeś mi się skupić na zabijaniu bohaterów, ja zabijałem ci jednostki. No to nie wiem, czy to był najlepszy z twojej strony, najlepsze rozwiązanie. Miałeś poziom trzeci w momencie, w którym ja tutaj już mam poziom piąty i pierwszy.
Moja zemsta twoją zemstą.
To całkiem, całkiem średnio bym powiedział z jego strony. Czy chce mi się odsłuchiwać wszystkich jednostek nieumarłych? Chyba nie. Także na ten moment już wam podziękuję, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Polecam dać mi łapkę w górę, bo to naprawdę mi pomaga w prowadzeniu tego kanału i w patrzeniu, po prostu w regularnym wrzucaniu filmu, bo jak widzę, że nikt się nie interesuje, no to tak trochę smutno. A tak to zawsze każda łapka w górę sprawia, że kolejny film jest szybciej, nie mówiąc już o subskrypcjach. No a na ten moment dziękuję bardzo i do zobaczenia.